Nie byłbym sobą, gdybym nie zorganizował tej wspinaczki nocą, aby jeszcze bardziej utrudnić sobie to zadanie, ale skoro już tyle przetrwaliśmy, no to to już powinno się udać. Widzę już helikopter, którym ucieknę z tego miasta. Znajduje się już tutaj, już nad moją głową, ale przede mną chyba ostatni i nie wiem czy nie najtrudniejszy element całej tej wyprawy. Przedostanie się na dach z zewnętrzną elewacją. Przy czym muszę bardzo uważać, żeby nie spaść i w miarę rozsądnie burzyć te bloki. Oj, jeszcze nie mam toporka. W miarę rozsądnie burzyć te bloki, żeby nie zaskoczył mnie nagle ich brak gdzieś tam pod koniec. Najgorzej, że one mi się nie zbierają. Szkło to wiadomo, ale te bloki to nie wiem w sumie czemu mi się nie zbierają. Więc nie będę mógł sobie pomóc z nimi ewentualnie kiedy mi tam ich zabraknie, ale nie powinno mi ich zabraknąć. Z tego co widzę. O. O. Żaden potwór na razie nie próbuje mi tutaj przeszkadzać. Najbardziej to się obawiałem tych szkieletorów jednak z łukami, ale na razie ich tutaj jest brak. Z drugiej strony no, mroczna przepaść, dlatego myślę, że fikołek stąd zakończyłby tą dyscyplinę w jednej sekundzie. Do tego warunki pogodowe się pogorszyły. Łaj! No i o to chodziło właśnie. O to chodziło. Gdzieś tam straciłem tą koncentrację na chwilkę. No niesamowite to jest. Co ja się ślizgam po tym? Aha. Jak trafiam na ten kant. Skakanie po kantach jest, jak widzicie, bardzo niebezpieczne. No. Teraz to już się zmartwiłem. Nie myślałem, że to będzie aż takie trudne. Nie wiem, co ja robię źle i czy ja coś robię źle. Ale wychodzi na to, że skakanie po kantach jest po prostu dramatycznie trudne.
Teraz jeszcze, <laughs> jak zacząłem się stresować, jeszcze jak zobaczyłem, jak niewiele mi brakuje. Ojej. Trzeba robić to naprawdę bardzo ostrożnie. To był ostatni kant, moi drodzy, ostatni stopień i ostatni element podróży. Na szczyt dachu, z którego właśnie odlatuję z opanowanego przez potwory Attrock.